Chodzi na to, że Adam Nawałka potrzebuje polskiej kadry, bo gdzie indziej mu nie idzie, a polska kadra być może potrzebuje Nawałki.
Nie, to nie jest poważne w ogóle.
Nie, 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 nie. Ta kandydatura, pamiętajmy, że on jeszcze...
Nie próbuj, Krzysiek, zrobić z tego poważnej kandydatury, proszę cię.
Tak, on...
No to jest poważne, ale moim zdaniem to jest poważna kandydatura.
Moim zdaniem to jest poważna kandydatura.
Tak mówicie?
Oczywiście, że tak. Bo jest to, a wiecie dlaczego?
Tak?
Dlatego, że słuchajcie, spójrzcie na to od innej strony, trochę jak rozgrywkę Cezarego Kuleszy.
Taki sentymentalny powrót do dobrych tych. Przyjmuję.
Dzisiaj Cezary Kulesza, po tym, co się wydarzyło, potrzebuje czegoś, co będzie bardzo bezpiecznym wariantem. Adam Nawałka jest bezpiecznym wariantem.
Dobra, przyjmuję.
Bo wiesz, o co chodzi?
Przyjmuję w myśleniu, tak, zapomniałem, oderwałem się, tak, przyjmuję.
Tak, chodzi o to, że teraz trzeba kogoś, kto ugasi ten pożar. Adam Nawałka kibicom reprezentacji Polski kojarzy się dobrze. Oni pamiętają oczywiście te najlepsze momenty. Natomiast ryzyko w jego przypadku jest duże, bo to będzie zderzenie z własną historią.
Nie ma, słuchaj, według mnie to jest kandydatura, która sama przy tym prezesie się wyklucza, po pierwsze.
Przyjmuję.
Ludzie są bardziej cierpliwi, chociaż nie do końca byli w Poznaniu. No słuchaj, nie może selekcjoner latać i mierzyć ławek, szafek, gęsiego iść i tak dalej, i tak dalej. Z tym wytrzymał jeszcze Zbigniew Boniek, bo były wyniki. Nie, to nie. To ja wyobraź sobie Kulesza, który będzie...
Ale przecież Kulesza nie będzie tego mierzył.
Chodzi o to, że Adam Nawałka zdziwaczał, tak?
Ale nie, ale Kulesza będzie odbierał od niego po 5 telefonów dziennie, bo ja potrzebuję to, ja potrzebuję to. Przecież masz. Nie, ale potrzebuję tak, ale to jest, ale tak. Mam linijkę, która ma 30 centymetrów, a potrzebuję 31. No i ten będzie Kulesza jeździł po Białymstoku, szukał linijki z 31 centymetrów.
Ale to Kulesza weź na jakiegoś swojego pomagiera i będzie to robił tak.
No ale telefon będzie musiał odebrać. No nie, nie, nie. To ta kandydatura w ogóle nie ma